Cześć, tu Maciej Madeksza. W tym podcaście staram się dostarczyć Ci wiedzy i inspiracji do działania. W rozmowach z gośćmi i odcinkach solowych przedstawiam różne perspektywy, jak prowadzić bardziej udane życie osobiste i zawodowe. Poruszam tematy otwierania się na świat i zmiany, skutecznego działania, tworzenia wartościowych relacji, komunikacji, bycia cennym członkiem zespołu. Startujmy! Dzisiaj odcinek o teorii, jak zdobywać doświadczenie, ale połączony z moją osobistą historią, więc będzie też kontekst, jak to, co działam teoretycznie, jak sobie rozplanowuję rzeczy, żeby zdobywać doświadczenie, żeby sprawdzać, czy coś jest dla mnie, z tym, jak to rzeczywiście wyglądało w moim życiu. Teraz, kiedy chcę podjąć jakąś decyzję, kiedy zastanawiam się, czy chcę coś zrobić, czy chcę dojść do jakiegoś punktu, chcę coś osiągnąć, zadaję sobie następujące pytania na samym początku. Co jest w tym dla mnie ważnego? Co jest w tym dla mnie ważnego? Jak o to dbam, o tą ważność, jak dbam o tą rzecz, jak dbam o siebie, żeby do tego miejsca dojść, żeby to osiągnąć. Ile wysiłku wkładam w dążenie do tego, co chcę osiągnąć? Ile wysiłku wkładam w dążeniu do tego, co chcę osiągnąć? Czym jest dla mnie sukces w tej dziedzinie? Jakie są kryteria tego sukcesu? Co się musi wydarzyć, żebym ja powiedział, że w tej dziedzinie, w tej czynności, w tym miejscu, które chcę osiągnąć, w którym chcę być, że to będzie dla mnie sukces? Jaki to jest stan? Co się musi wydarzyć? Kiedy to sobie określę, to dzielę to zdobywanie doświadczenia, ale też dochodzenie do tych rzeczy, które chcę osiągnąć na 4 etapy. Pierwszy etap to jest decyzja, drugi etap to jest planowanie, trzeci etap to jest działanie i czwarty etap to jest rezultat. Pierwszy etap decyzja to jest podjęcie decyzji. Po tych pytaniach, które zadałem sobie na początku, podejmuję decyzję, że chcę coś zrobić, chcę czegoś spróbować, chcę coś osiągnąć, chcę coś zmienić. Kiedy jestem przekonany do tego, przechodzę do etapu drugiego, czyli układam plan. Co ja muszę zrobić? Co się musi wydarzyć? Trochę tak wracam sobie etapami, małymi krokami do tyłu od punktu, który jest dla mnie takim stanem idealnym i planuję sobie, co by się musiało wydarzyć. Tego planu nie traktuję jako takiego zero-jedynkowego, bo jak już zacznę działać, to wiem, że będą sytuacje i rzeczy, które będą wymagały korekty, czasami zmiany nawet, ale układam sobie taki plan, żeby nie iść na hura, żeby nie iść na ślepo, bo potem szybko się raz, że wypala energia, dwa, mogę nie dojść do punktu, do którego chcę.
Kolejny etap, jak już mam plan, to jest działanie, czyli podjąłem decyzję, zrobiłem plan, zaczynam działać według planu i to, co mówiłem wcześniej, oczywiście modyfikuję, ale już jestem w trakcie działania. Wykonuję konkretne rzeczy. I to jest super ważne, bo planować, mówić o czymś, że chcemy coś wykonać, to jest ta różnica między mówieniem a czynami. Między myśleniem o tym, że chciałbym, żeby coś się wydarzyło, do tego, że to się zaczyna wydarzać, że ja dążę do tego, że ja podejmuję konkretny wysiłek nie tylko umysłowy i retoryczny, ale konkretne działanie. Decyzja, plan, działanie. Działam, żeby osiągnąć ten sukces, żeby być w punkcie, w którym ja chcę być. I w wyniku tego działania wchodzi sam z siebie etap czwarty, czyli rezultat tego działania. Coś się wydarza, coś się zmienia. Co jest bardzo ważne moim zdaniem, nie ma wyników bez działania. To nie przypadek. Kiedy podejmujemy działanie, czasami nam się wydaje, że o, przypadkowo coś, ale to jest wynik tego, że podjąłeś działanie, że podjęłaś działanie. Że ruszyłeś z miejsca. Po drodze spotykasz ludzi, spotykasz tak zwane okazje. Czasami mówią, że to jest szczęście, ale dzięki temu, że działasz, to się wydarza. Więc jeżeli chcesz zmiany, to moim zdaniem warto wziąć życie w swoje ręce, warto wziąć los w swoje ręce i zacząć działać. Ja to robię właśnie w tych etapach. Decyzja, planowanie, działanie, rezultat. I podam Ci to na konkretnym przykładzie. To już było sporo lat temu, już nie pamiętam, chyba z 15 lat temu, jak nie więcej, już <laughs> ciężko mi sobie przypomnieć, ale po początkowej pracy jako nauczyciel w takiej małej miejscowości jakoś tak nie tyle się wypaliłem, co chciałem zmienić pracę. Chciałem mieć więcej satysfakcji z pracy, wtedy głównie finansowej, bo miałem wtedy takie wyobrażenie, dzisiaj jest zupełnie inaczej, ale wtedy miałem takie wyobrażenie, że jak będę więcej zarabiał, to na więcej rzeczy będzie mnie stać i będę mógł bardziej się realizować również w podróżach i będzie mi się lepiej, wygodniej żyło. Tak wtedy o tym myślałem. Dzisiaj jest to dla mnie gdzieś drugorzędne, no ale wtedy to było dla mnie gdzieś priorytetem. I pomyślałem sobie, że zmienię sobie pracę. I podjąłem wtedy tą decyzję. Czyli to był w odniesieniu do tego, co powiedziałem wtedy, jak to u mnie działa. Numer 1, podejmuję decyzję. Zmienię pracę. No dobra. Co jest w tym dla mnie ważnego? Jak o to dbam? Ile wysiłku wkładam? Czym jest dla mnie sukces? Dla mnie sukcesem było to wtedy, żeby zmienić pracę na lepiej płatną, niekoniecznie w Polsce, ale że ja pójdę tą drogą. No i zacząłem układać plan. Okazało się, że mogę pracować jako kierowca samochodów ciężarowych za granicą w Anglii. No i w tym planie, który sobie ułożyłem, było zdobycie kategorii prawa jazdy C, C plus E, czyli na tak zwanego tira, pojechanie do Anglii, sprawdzenie, jak to jest. To był mój plan. Dałem sobie na to rok czasu. Czyli podjąłem decyzję, Napisałem sobie plan i zacząłem działać. Etap trzeci, działanie, czyli poszedłem na kurs prawa jazdy, musiałem dojeżdżać do innej miejscowości, najpierw bliżej, potem na C plus E do drugiej miejscowości. Nawiązałem kontakt ze znajomym, który gdzieś mi tam ułatwił też znalezienie tej pracy w Anglii. Pojechałem tam i sprawdziłem. Czyli podjąłem decyzję, zaplanowałem, wykonałem działanie. I to działanie to było dużo poświęceń, bo to było oprócz mojej pracy na etacie wówczas jeżdżenie, robienie tego prawa jazdy, wydawanie pieniędzy, patrzenie. W internecie dużo siedziałem, sprawdzałem sobie, jak tam jest, gdzie chciałbym mieszkać, co chciałbym robić, gdzie mogę pracować, ale wykonałem to działanie. I rezultat był taki, że ja tam pojechałem, sprawdziłem, miałem pojechać na 3 miesiące i po 3 miesiącach sprowadzić swoją rodzinę również, ale już po miesiącu podjąłem decyzję, że to nie jest dla mnie. Mimo tego, że bilety miałem zapakowane na 3 miesiące, to wróciłem już po miesiącu do domu z taką poczuciem troszkę porażki, muszę szczerze powiedzieć, bo jak gdyby nie spełniło się to, co planowałem, ale z perspektywy czasu, już po 2, 3, 4, 5 miesiącach czułem się bardzo usatysfakcjonowany, że poszedłem tą drogą. I teraz podzielę się z Tobą również tym, co mi daje takie działanie. Co mi daje takie działanie? Po pierwsze, zdobywam doświadczenie. To, co mówiłem, działanie w ten sposób, że 1 podejmuję decyzję, 2 planuję, 3 działam, 4 mam tego działania rezultat, to mi daje doświadczenie. To jest pierwsza ważna rzecz, którą otrzymujesz. Masz doświadczenie, którym możesz się podzielić, dzięki temu też dzisiaj mogę do Ciebie mówić te słowa. Ale 2, taki drugi punkt, dowiaduję się, czy to, co chciałem zrobić, jest dla mnie. Już nie męczy mnie z tyłu głowy, tak? Dzięki temu działaniu, że o, zmieniłbym pracę, zmieniłbym pracę, wyjechałbym za granicę. Dzięki tej sytuacji, o której Ci mówię, ja się dowiedziałem sam o sobie, że już niezależnie od typu pracy, jaki by to był, bo dzisiaj mógłbym pojechać i chcieć pracować w innym miejscu i w sensie nie jako kierowca, ale nie pojechałbym już za granicę. Może na jakiś taki kontrakt albo nie wiem, w jakimś innym etapie swojego życia, bez dzieci, natomiast ja wiem, że na tym etapie swojego życia nie jestem typem emigranta. I to, że tak zrobiłem, że podjąłem to działanie, zdjęło mi taki ciężar. Po prostu ja przez długi czas bycia, pracowania jako nauczyciel na etacie, myślałem sobie, że zmieniłbym pracę na inną, na lepszą, pracował za granicą. Dzięki temu doświadczeniu dowiedziałem się, że nie chcę tak żyć, że nie chcę tak pracować. Ja nie mówię, że jak ktoś tam jest, to tak też ma czuć. Nie, no każdy z nas jest inny, ktoś tam może być szczęśliwy w tej samej sytuacji, w której ja tam nie do końca byłem szczęśliwy, ale dowiadujemy się, tak? Ja się dowiedziałem wtedy, że to nie jest coś dla mnie.
I to mi daje spokój. To jest taka trzecia rzecz, którą takie działanie mi daje. Pierwsze doświadczenie, dwa dowiedzenie się sam o sobie i o tej rzeczywistości, którą tam spotykam. A trzy to jest taki spokój. Spokój z tyłu głowy. Już mi odchodzi takie myślenie o tym. Po prostu mówię, sprawdzam. Takim działaniem mówię, sprawdzam i dowiaduję się. I to daje naprawdę dużo spokoju, przekierowuję na kolejne działania, bo dzięki temu ja zostałem w Polsce, kontynuowałem pracę jako nauczyciel, dalej pracuję jako nauczyciel na etacie, ale również jako trener, coach, mentor. I to jest tak, że dalej robię to, co lubię, czyli pracuję z młodzieżą również w projektach edukacyjnych, ale jednocześnie pomagam ludziom już w ich własnym rozwoju osobistym, tak ogólnie pojętym. I to mi daje super dużo satysfakcji. I w sumie dzięki temu, że kiedyś coś takiego zrobiłem, dowiedziałem się, że to nie jest kierunek tamten dobry. I dzięki temu dzisiaj jestem w tym punkcie. I mimo tego czasu poświęconego, pieniędzy poświęconych na tamto doświadczenie, na tamte rzeczy, to ja tego w ogóle nie żałuję. To był po prostu etap. Dużo osób mówi, że czy mogłoby spojrzeć na to, że to jakaś porażka. Mogłoby tak powiedzieć, nie, pojechałeś, nie udało ci się. Z jednej strony okej, w porządku, nie udało mi się, ale z drugiej strony zrobiłem to, nie męczę się z tą myślą, że znowu bym zmienił, zmienił, zmienił i dzięki temu mogłem pójść za kilka lat krok dalej w zupełnie innym kierunku. I czwarta rzecz to jest podjęcie akcji daje konkretną reakcję. To jest <laughs> trochę brzmi jak fizyczna jakaś zasada, akcja, reakcja, ale tak naprawdę w życiu jest. Kiedy podejmujemy akcję, to otrzymujemy reakcję. Tak? Mamy jakiś wynik, mamy doświadczenie, mamy wiedzę, zdobywamy wiedzę na temat samych siebie. Ja dużo się o sobie dowiedziałem wtedy, o takiej rzeczywistości dookoła. Zdobywasz wiedzę, bo na etapie planowania, o którym mówiłem, robisz pewne założenia. Ja robiłem pewne założenia, tak? Że pojadę, będzie tak, będzie fajnie, popracuję, zrobię pierwsze pieniądze, przygotuję mieszkanie, przygotuję rzeczywistość tam na miejscu, przyjedzie moja rodzina, a ja zdobyłem wiedzę, że nie chcę być w tamtym miejscu. Oczywiście to nie jest tak, że samolubnie powiedziałem, że nie chcę, podzieliłem się swoimi wrażeniami z rodziną i podjęliśmy wtedy razem tą decyzję. Na podstawie tego, jak ja to widziałem, jak ja to przedstawiłem, ale to gdzieś było moje doświadczenie. Czyli moim zdaniem generalnie, tak jak ja to robię, to są 4 kroki do osiągania, żeby coś osiągnąć, czyli decyzja, plan, działanie, rezultat, a w wyniku tego otrzymuję 5 efektów takiego działania. Czyli wynik, rezultat to jest pierwsze, 2 to jest doświadczenie, 3 to jest spokój. Naprawdę, kiedy działam, kiedy sprawdzam, daje mi to dużo spokoju. 4. Akcja daje reakcję. Kiedy wykonuję akcję, kiedy zaczynam działać, daje to pewną reakcję, daje to pewne zdarzenia, które mówią mi dużo o mnie, o tym, co chcę robić i pokazują mi, czy to jest coś dla mnie, czy to nie jest nic, czy to jest coś, czego bym nie chciał robić. I piąte, dają mi wiedzę. Wiedzę wielotorową o samym sobie, o rzeczywistości, ale przede wszystkim dowiaduję się, bo to wiecie, tak brzmi trochę górnolotnie, nie? Kiedy mówię w ogóle teraz o zmianie pracy, ale to można przełożyć na, ja to w ogóle przekładam też na takie mniejsze plany, tak? Mogę dać przykład na przykład tego podcastu. Podjąłem decyzję, że będę nagrywał podcast. Zaplanowałem sobie, w jaki sposób to chcę robić, co ile, jaka tematyka, z kim chcę współpracować, czy solo, czy wywiady. Podjąłem działanie, nagrywanie tego podcastu i teraz mamy rezultat. Tak? Że ty słuchasz tego podcastu, to jest rezultat, a ja go nagrywam. I teraz 5 efektów tego działania to jest wynik, czyli powstanie tego podcastu. 2, doświadczenie, które zbieram. I to jest doświadczenie o samym sobie, zdobywanie wiedzy również, bo do takich podcastów muszę się przygotować, ale też zbieranie takiego doświadczenia technicznego, bo muszę to obrabiać. Teraz współpracuję z Moniką, ale też akurat ten podcast, który teraz słuchasz, to sam go przygotowałem, wcześniejszy też przygotowywałem sam. Także doświadczenie naprawdę wielo, wielotorowe. Muszę to zorganizować, w swój kalendarz gdzieś tam wcisnąć. Trzecie, daje mi spokój, no bo zawsze chciałem to robić. Kiedyś startowałem z vlogiem na YouTubie i się okazało, że to gdzieś tam zabrakło mi cierpliwości i okazało się, że to było takie trochę sztuczne, a podcast jest taką naturalną formą dla mnie. <laughs> Lubię mówić i może dlatego to jest bardziej dla mnie naturalne. 4. Akcja daje reakcję. Nagrywam podcast, ty tego słuchasz, ja poznaję ludzi, robię wywiady, też ludzie się odzywają dzięki temu podcastowi do mnie. Mam więcej możliwości kontaktu też z ludźmi, co jest dla mnie bardzo ważne. No i wiedza, 5. Ten piąty punkt, wiedza. I tak, no, wiedza w tym sensie, bo chciałem już uciec od tego tematu, wiedza w tym sensie, że dowiaduję się bardzo dużo znowu o sobie, o ludziach, też wywiady, które robią, uczą mnie, zadaję pytania, które sam chciałbym znać odpowiedzi. Czasami znam te odpowiedzi i zadaję po to, żebyś ty, który słuchasz, która słuchasz, żebyś mógł, mogła się czegoś tam dowiedzieć, ale sam bardzo dużo się z tego uczę. Ale też wiedza o tym właśnie, czy ten podcast jest dla mnie, czy nie jest dla mnie. I dałem przykład tego chęci zmiany zawodu. Dałem przykład takiej akcji, jaką jest podcast i jeżeli chcesz, możesz coś z tego wziąć dla siebie, kiedy ty coś planujesz, kiedy coś chcesz działać. U mnie to się sprawdza. Ja ten system oczywiście modyfikuję w tym sensie, że nie zmieniam tych punktów póki co, ale uczę się różnych metod planowania i znam te metody. Uczę się metod podejmowania decyzji. Wyznaczam sobie kryteria, które by mnie satysfakcjonowały, to co powiedziałem na początku, czym jest dla mnie sukces, jakie są kryteria. Wtedy łatwiej jest mi poznać, czy jestem w punkcie, w którym chciałbym być.
I taki model działania buduje doświadczenie. I dzięki temu doświadczeniu dzisiaj jestem w punkcie, w którym kiedyś chciałem bardzo być. Robię to, co lubię. To nie zawsze jest łatwe, pochłania dużo czasu, ale jest naprawdę super satysfakcjonujące. I z tego się bardzo cieszę. I bardzo trzymam kciuki za to, żeby twoje decyzje, twój sposób, jakikolwiek on jest, na podejmowanie tych decyzji, na planowanie, na wykonywanie działań, żeby był dla ciebie skuteczny. Dzisiaj bardziej chciałem się podzielić taką osobistą metodą, ale też osobistą historią, żeby przełożyć tą metodę na takie konkretne działania. I mam nadzieję, że dla ciebie to jest wartościowe. Tu nie chodzi o to, żeby gdzieś tu się chwalić, czy żeby pokazywać jakieś tam odsłonę swojego życia, tylko bardziej chciałbym, żeby w tych podcastach i w tych rzeczach, które tobie przekazuję, żeby to po pierwsze było naturalne, żeby oddawało taką rzeczywistość prawdziwą, żeby można było zobaczyć, w jaki sposób to działa, a nie tylko tak górnolotnie coś nazywać. W opisie do tego odcinka będą te cztery etapy zdobywania doświadczenia, podejmowania decyzji i tak dalej. I będzie również 5 efektów, które to mi daje, na które ja zwracam uwagę podczas tego, kiedy już coś się dzieje, kiedy już to wykonuję. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymam kciuki i do usłyszenia za tydzień. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, zapraszam Cię na stronę internetową www.maciejmadeksza.pl. Znajdziesz tam formularz kontaktowy, więcej materiałów i informacji. Na stronie możesz sprawdzić, w jaki sposób na co dzień pomagam poprawić życie zawodowe, osobiste czy usprawnić pracę zespołów. Pracuję jako dyplomowany trener, szkoleniowiec oraz certyfikowany coach. Skupiam się na działaniu skutecznym i prowadzącym prosto do celu. Od startu do mety, bez zbędnego kręcenia się w kółko. Dziękuję Ci jeszcze raz. Wszystkiego dobrego.